Cześć, z tej strony Grzegorz.
Adam i Corvetta.
Paweł.
Właśnie, zapomnielibyśmy o gwieździe dzisiejszego odcinka, czyli Corvette. Witamy na kanale AutoDiscover wraz z partnerem naszego kanału, firmą Viofo, producentem rejestratorów jazdy. Mamy dla prezent, tak, AutoDiscovery.
Taka firma się... Tak, mamy kubek przechodni.
Nie wiem, czy <laughs> ktoś kojarzy. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani zakupem kamerki rejestratora jazdy, mamy dla Was kody rabatowe. Wszystkie informacje w opisie.
Dlaczego wybrałeś Corvettę? Dlaczego czerwoną i dlaczego z nami?
Z wami to już mówiłem, bo jesteście fizycznie i nie bałem się, że ktoś ucieknie z kasą.
Jest, żyje.
Corvetta, no to zawsze jest jakieś takie marzenie. Wiele osób, których pytam, to mówią o Corvette, że to jest taki amerykański styl i różne wersje Corvette, ale wszyscy jakoś tak pozytywnie na to reagują. I ja też miałem resoraka Corvette i jeździłem w Need for Speed i...
Ja, tak jak rozmawialiśmy, ja też dokładnie tym modelem jeździłem w Need for Speed. Nie pamiętam, czy to, który to był, chyba trójka czy czwórka, ale to były czasy, kiedy zacząłem grać. I tak mi to auto zapadło w pamięć, bo ma te charakterystyczne tylne okrągłe reflektory, nie?
Dokładnie. Dokładnie tak. No i tak szukałem C4, tak naprawdę myślałem o C4, ale trafiła się C5 w fajnym stanie, tak sądzę. To o tym pewnie później więcej powiemy.
Czy to było pierwsze auto, które licytowaliśmy? Udało się za pierwszym razem? Jak
Właśnie tak, udało się za pierwszym razem. W ogóle pierwsze, do którego podszedłem fizycznie, ale oglądałem je od pół roku mniej więcej i polowałem, czy coś się ciekawego pojawi. Pojawił się ten egzemplarz i jeszcze jeden, który miał troszeczkę większy przebieg, ale też wyglądał bardzo ładnie. Podeszliśmy do tej licytacji i za pierwszym razem udało się. I to dosłownie na limicie, tak? Tyle co założyliśmy, tyle zapłaciliśmy i taką Corvettę nabyliśmy wspólnie.
Jak był uszkodzony? Bo wiem, że sam naprawiałeś, więc jakie były uszkodzenia, jakich szukałeś oraz jak wyglądała naprawa?
Szukałem auta, które będzie jak najmniej uszkodzone i z jak najmniejszym przebiegiem, co jest jakby naturalne. Auto potrąciło zwierzę, prawdopodobnie sarnę, bo ślady futra były analizowane.
sprawdzałeś DNA?
Tak.
Masz gdzieś to futro jeszcze w aucie?
Tak, mam jeszcze próbki, tak. Analizowaliśmy i wychodzi na to, że to była sarna. Był pęknięty zderzak, uszkodzona maska i oba reflektory.
Oraz głowa sarny była w szybie, odciśnięta.
<laughs> Teraz jest na ścianie, tak?
Tak, teraz odkroiliśmy i powiesiliśmy na ścianie. Historia też jest taka, że auto na aukcji miało słabo zrobione zdjęcia i wyglądało na pierwszy rzut oka, ta maska była tak trochę podniesiona, jakby było po jakimś mocniejszym uderzeniu. I kilka razy go przewijałem tę aukcję i w ogóle nie patrzyłem na niego, bo wydawał mi się uszkodzony. Dopiero zdjęcia 360 były takie, że naprawdę można było zobaczyć, że wszystkie tutaj szpary, wszystkie są równe, zderzak jest na swoim miejscu, cały samochód ładnie się prezentował, jeszcze był na ładnej feldze na tych zdjęciach 360. W środku też ładnie, no i dlatego zdecydowałem tego konkretnie kupić.
A jak przyjechał, to te uszkodzenia pokryły się mniej więcej swoimi oczekiwaniami? Czy było coś więcej, mniej?
Praktycznie było dokładnie to, czego się spodziewałem. Jakichś kilku, trzech dosłownie plastików brakowało, których nie kupiłem wcześniej, bo części też kupiłem z wyprzedzeniem, nawet części wcześniej niż samochód przyszły.
Właśnie części kupowałeś w Stanach czy w Polsce? W ogóle szukałeś w Polsce, czy jakby założyłeś, że nie ma i zamówiłeś w Stanach? Jak z dostępnością?
Szukałem w Polsce, ale w Polsce jest tak, że tych części i nie ma, a jak są, to są bardzo drogie, tak absurdalnie drogie w porównaniu z tym, co jest w Stanach, więc większość części jest sprowadzonych ze Stanów, większość też jest sprowadzona w ogóle z wami, z waszym pośrednictwem. Kupiłem w Polsce tylko maskę i udało mi się kupić szybę oryginalną w Polsce, chyba jedyna i...
Pamiętasz cenę części mniej więcej?
Właśnie, czy masz jakieś porównanie te ceny w Polsce, a ceny w Stanach? O jakiej absurdalności mówimy?
Tak. Tak, na przykład używany zderzak, podrapany, taki mocno używany, był za 4,5 tysiąca mniej więcej w Polsce, a w Stanach kupiłem go za niecałe $500, nowy fabryczny GM.
No i to też inaczej lakier na takim wtedy elemencie będzie się prezentował i tak dalej, bo to jest pierwsze lakierowanie, nie?
O, no to to samo. Jedynie warto pomyśleć o tych częściach ewentualnie wcześniej, albo po prostu potem poczekać tyle, ile na samochód znowu na części.
Dokładnie.
Bo one zazwyczaj płyną statkiem, a nie są wysyłane lotniczo ze względu na koszt wysyłki.
Tak.
A może powiemy tak, że nie będziemy zdradzać wam przebiegu tego samochodu, tylko pokażemy wam, w jakim jest stanie, pokażemy wam środek i tak dalej. Nie powiemy nic o przebiegu, a wy spróbujcie zgadnąć w komentarzu, a ci, co będą najbliżej, to dostaną kubek i smyczkę pierwsze trzy osoby.
Tak, sami napiszcie w komentarzu,
Ten kubek będę musiał oddać, dokładnie, tak?
Ten kubek, tak, bo my go weźmiemy tutaj Pawłowi i wyślemy wam. <laughs> Kamerę też możemy oddać.
Tak. <laughs>
<laughs>
dlaczego w ogóle z USA, czy szukałeś w ogóle Corvette w Polsce, przeglądałeś Otomoto?
Przeglądałem, tylko uznałem, że nie będę w stanie ocenić, czy samochód nie był po poważnym wypadku, czy coś...
Bo nie idzie zmierzyć lakieru choćby nawet, nie?
Tak, dokładnie. Zmierzyć lakieru. Wszystkie mają nierówne elementy względem siebie, a tak naprawdę głównie chodzi o to, żeby nie uszkodzić ramy w tym samochodzie. A tą ramę jest dość łatwo uszkodzić, bo ona jest blisko. Tutaj jest taki mały tylko element łączący, który można wymienić, a później już jest rama. I tak nie chciałem po prostu jakiejś miny tak naprawdę.
No, że iść w duże naprawy typu wymiana, naprawa tej ramy i tak dalej. Udało się tutaj, nie było nic jakby.
Absolutnie nie było nic. Tak jak wspominaliście, w zasadzie sam go naprawiałem, dlatego że to była kwestia odkręcenia kilku elementów, założenia nowych, pomalowania.
Rozmawialiśmy też o tym, że szukałeś auta takiego I jakby, czy to auto, no też mówiliśmy o tym, że go obniżyłeś i tak dalej, czy spełnia te twoje oczekiwania, czy coś planujesz zmienić, poprawić?
Auto jest sportowe, ale raczej z wyglądu i z silnika, moim zdaniem osobiście. Ma dość miękkie zawieszenie, bardzo fajne, miękkie fotele, które w ogóle nie trzymają na boki, więc raczej z takim Gran Turismo, żeby sobie pojeździć, pokazać się gdzieś i pojechać sobie nad morze do Mielna. Natomiast sportowy jest mało, moim zdaniem. Więc ja po przejechaniu nim trochę kilometrów mam zamiar zamienić na C6, Z06, które wydaje mi się, że jest bardziej sportowe. Tylko też obawiam się, że moje oczekiwania mogą być inne względem
Nie, no.
No ale
rzeczywistości, bo to są amerykańskie samochody, tak?
to jest właśnie też fajne, że te samochody można zmieniać, poznawać i co jakiś czas zmieniać. Wracając do tematu uszkodzeń, mówię, że uszkodzony był zderzak, dwie lampy, maska i tak naprawdę tyle. Jakby z tymi plastikami pod spodem, tam jest ten wlot powietrza, który też jest dość nisko poprowadzony. On był zmieniany, czy jak tam to wyglądało?
Nie, tylko górne elementy, dlatego że sarna ma taką charakterystykę, że ma cienkie nogi, a jest grubsza wyżej i po prostu ona poszła wyżej.
I przeleciała po prostu. Czyli gdyby to był pick-up F-150, to prawdopodobnie by ją gdzieś tam...
Przeleciała tak jakby nad samochodem.
Czyli z Bizonem mogło być gorzej, nie?
Pod bizonem by przejechała Corvetta pewnie.
<laughs> Pod Bizonem.
To jest 97 rok. Produkcji modelowo 9.8 i tak naprawdę jedyny element tutaj pod maską, który był wymieniony, to jest ten wspornik górny chłodnicy. On był pęknięty, ale z tego, co się dowiedziałem, to one pękają też same z siebie. Po prostu są plastikowe, teraz jest wymieniony na karbonowy i powinien wytrzymać dużo dłużej.
Okay, tak z ciekawości, jak wyglądała sama naprawa? Dużo naszych klientów na przykład chciałoby taki samochód, ale boi się naprawy, boi się współpracą z warsztatami, boi się szukania części.
Boi się naprawy, żeby...
Jak miałeś z tym jakiekolwiek doświadczenie? Naprawiałeś wcześniej jakikolwiek samochód?
No, jakieś tam doświadczenie z motoryzacją mam. Nie jakieś wielkie, nie prowadzę warsztatu, ale powiedzmy, że jakieś tam podstawowe rzeczy wiem. Z naprawą nie było żadnych kłopotów i wydaje mi się, że poszło bardzo gładko, ale niestety szczególnie w Corvette można się na tym przejechać, bo jest parę elementów, na które trzeba zwrócić uwagę.
Na co?
Na przykład na wewnętrzne, jak to się nazywa, fartuchy chyba, które są z włókna szklanego i są przyklejane do ramy.
To mówisz o tym elemencie tutaj, tak?
Tak, i jeżeli one są uszkodzone, to trzeba znaleźć jakiś warsztat, który się na tym zna, ponieważ one są przyklejone, no i tam jakaś filozofia za tym jest. Bardzo wiele Corvette, które są w Polsce, mają bardzo nierówno spasowane elementy. A na tym się trzyma wszystko, cały przód się trzyma na tym, znaczy cały tutaj bok na tym wewnętrznym błotniku, który jest przyklejony do ramy.
No i tak, no i to, żeby go trzeba było odwołać. Czyli każde uszkodzenie, które już idzie za lampę albo idzie w głąb błotnika, to już na to trzeba uważać, czyli kupować samochody bardzo mało uszkodzone. Mówimy tutaj o Corvette akurat.
No zdecydowanie warto dopłacić 2-3 tysiące, 2, 3, 4 tysiące dolarów na aukcji, niż potem
Tak, akurat tutaj.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
naprawiać.
Więc mocniejsze uszkodzenia uszkadzają ramę. Wolałbym takim samochodem nie jeździć, no ale co kto lubi. I co jeszcze? Komputer silnika jest pod błotnikiem z tamtej strony, zaraz za kołem. Też jest miejsce takie, w którym często korwety dostają. I wydaje mi się, że to też może jakieś tam kłopoty później przy naprawie powodować.
To jeżeli chodzi o przód, z tyłu również jest podobnie, nie? Bo auto na ramie tak naprawdę te...
Rama jest blisko, a pozostałe elementy wydaje się, że są łatwo naprawialne, bo są z włókna szklanego i z elementów takich no, okołoplastikowych powiedzmy. Natomiast rama idzie tutaj dołem i jest też dość blisko, więc też mocne uderzenia z tyłu będą ryzykowne.
Czyli najlepiej auto delikatnie uszkodzone albo przodem, albo tyłem. Jakieś boki, mocniejsze uszkodzenia lepiej odpuścić.
Odpadają. Pytanie klucz. Każdy o to chce zapytać i ja będę tutaj, nie będę pierwszy. Ile pali? I czy ma gaz?
Pali bardzo mało, bardzo mało, gazu jeszcze nie ma.
A będzie?
No nie, bo on tak mało pali.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Pali nie, no ale poważnie, jak się jeździ pomału po trasie, można zejść poniżej 10 litrów.
Poniżej 10, a tak tutaj po mieście, po Warszawie jak jeździ?
No to tak, to poniżej 30 da się zejść.
Poniżej 30. No i to już jest konkret.
No ale tak wracając, słuchaj, do Need for Speeda i tą tylną...
Tam nic nie paliło mi przynajmniej.
<laughs> No, ale wracając do Need for Speeda, wyobraź sobie zamontować butlę z LPG za tylną szybą i wyglądałoby centralnie jak podtlenek.
Mi też nie ubywało.
No jak podtlenek gazu, jeszcze NOS na niej napisać. To co, pokażę może jak ten bagażnik wygląda, bo to jest ciekawe, nie? W bagażniku na pewno zmieści się butla z gazem, ale widzę, że tutaj masz jeszcze pamiątkę ze Stanów. Ze Stanów, tak?
Tak, ze Stanów.
I mówiłeś, że on po roku, tak?
Moim zdaniem lepiej pachnie niż ten polski po miesiącu.
Oprócz Little Tree był jeszcze jakikolwiek gadżet w postaci... Fajnie jest czasami otworzyć schowek.
Nie, jakieś dolary, centówki.
Nie wiem, czy to auto przejechało przez ręce Adama, bo jak przejechało, to pewnie
To tam na pewno nic nie znalazłeś.
Tak, nic nie było. Dolarów nie było niestety.
za wartościowe.
Jest jakaś tablica, jest cała dokumentacja, jakieś tutaj firanki do tego bagażnika.
A masz je gdzieś tutaj pod spodem?
Mam. Jest jeszcze długopis, jakieś tam notatniki korwetowe, także jak ktoś jest wielkim fanem
O!
Próbowałeś znaleźć, kim był poprzedni właściciel, czy
marki.
O, proszę.
Nie, no, znaczy jest informacja, gdzie pracował, wiem gdzie pracował.
nie było jakiejś informacji, nie?
I czym się zajmował poprzedni właściciel?
Ale patrzcie, jaki klimat w ogóle, nie? Jak...
Patrz, długopis Corvette. Rozumiem, że jak będziesz sprzedawał auto, to długopis oddasz, nie?
Nie, no długopis sobie zostawię na pamiątkę.
No i o to chodzi. I to jest ta tablica, tak? Możemy pokazać?
Teksas, czyli przyjechał z Teksasu.
Przyjechał z Denver, to czemu jest tablica z Teksasu, to nie wiem. Był pierwszy właściciel, mieszkał w Teksasie i miał go 20 tam prawie 3 lata. Z czego z Carfaxu wynika, że tylko w pierwszym roku go używał, a później
Wow, to naprawdę. Wow.
I tu małą podpowiedź damy, ile przejechał w pierwszym tam roku, bo mówiłeś mi, że sprawdzaliśmy to.
już nie. W pierwszym roku 2700 bodajże mil przejechał.
Dobra, i to jest pierwsza informacja.
To auto jest przerobione na warunki polskie, europejskie. Czy przeróbka i dostosowanie poza naprawą sprawiło jakiekolwiek problemy? Jak to wyglądało?
Problemów nie było, natomiast tutaj jest zrobione to najbardziej legalny z możliwych sposobów, bo są różne sposoby.
Czyli zapłaciłeś za te żarówki, a nie ukradłeś.
Tak, między innymi to.
Też.
Natomiast lampy są w ogóle z wersji europejskiej. W Stanach można kupić całe zestawy, które zamieniają wiązkę z amerykańskiej na europejską i tak zostało to zrobione tutaj,
Ciekawe, po co sprzedawaliby takie zestawy w Stanach w sumie?
<laughs> Żebyśmy kupowali auta na Coparcie.
żeby Polacy kupowali ze Stanów. Przeciwmgielne jest dołożone, ale też gotowym zestawem, który tam tylko wystarczyło wpiąć w plus i ma osobny bezpiecznik, osobny przekaźnik, więc jest zrobiony porządnie. Ciekawostka jest z przodu, ponieważ z przodem nie da się przerobić lamp, przynajmniej z tego co ja wiem, na wersję europejską, czyli asymetryczne, więc trzeba je po prostu kupić. A ich zakup jest dość skomplikowany, bo ich nie ma po prostu. Nawet na eBayu jest bardzo trudno taki zestaw zdobyć.
Bo sam samochód był oferowany w europejskiej dystrybucji i był homologowany, tak?
Tak, był oferowany w europejskiej.
Czyli tutaj nie możemy się jakby wytłumaczyć tym, że auto nie było oferowane w Europie, więc odpowiedników asymetrycznych nie ma. Są, ale ich praktycznie nie ma lub są bardzo drogie, tak?
Dokładnie tak. W Polsce jeszcze niedawno była jedna sztuka na Allegro i na eBayu była druga z drugiej strony i z kosmicznymi cenami, ale jak ja go kupowałem, to udało mi się dwie sztuki właśnie kupić na eBayu i ma asymetryczne lampy z przodu i z przodu przerobione są też kierunkowskazy na pomarańczowe.
Wow, czyli to tak naprawdę niewiele ludzi, podejrzewam, by się na to też porwało, nie? Bo można było kupić lampy na eBayu w Stanach, gdzieś tam używane, natomiast tutaj...
Ciekawe jest to, bo widziałem jeszcze w przedniej szybie, tam jest kabelek i tam jest, bo wymieniałeś przednią szybę, bo wiadomo, była uszkodzona i musiałeś jej szukać specjalnie, bo ona ma tam antenę, tak?
Tak. Generalnie z przednią szybą był niemały kłopot, bo też w Polsce ich nie ma, a ze Stanów troszeczkę się obawiałem ją sprowadzać ze względu na transport, żeby nie uległa gdzieś uszkodzeniu po drodze. No i jakimś tak naprawdę cudem, jak już szukałem kilka tygodni, dzwoniłem po różnych firmach, nikt nie miał, albo były zamienniki i to jeszcze jakieś uszkodzone lekko, gdzieś tam z rysami, takie, no, których bym nie zamontował do tego samochodu. I pojawiła się, jedną szybę miał tutaj pan z Poznania, oryginalną szybę do Korwety z antenką, taką jak potrzebuję, więc tutaj dużym fartem się udało tą szybę kupić.
Jesteś zadowolony z zakupu? Zakupiłbyś ten samochód jeszcze raz? Widzisz w nim jakieś wady?
Ogólnie jestem bardzo zadowolony. Uważam, że Corvette są świetnymi samochodami do jazdy na co dzień, bardzo wygodnymi, dużo bardziej, tak jak gdzieś tam wspominałem, niż się spodziewałem. Spodziewałem się sportowego samochodu, a on jest taki bardziej do jazdy na co dzień właśnie komfortowy. Jest niezawodny i w ogóle C5 są bardzo udanym modelem. Mają swoje tam drobne wady, o których warto wiedzieć przed zakupem.
Co na przykład jest taką wadą?
Mają problem z kołem pasowym na przykład, który trzeba wymienić, no, przy tam przebiegach kilkudziesięciu tysięcy kilometrów już wypada wymienić i to na aftermarketowe mocniejsze, ponieważ ono wpada w wibracje i może powodować jakieś tam uszkodzenia. Mają też niewielkie kłopoty z elektroniką. Tutaj akurat właśnie tak było, czyli dzwonił do mnie wasz kierowca z lawety, że tam zaraz przyjedzie i mówi, że samochód zjedzie bez problemu, bo on do tyłu jeździ lepiej niż do przodu. Ja go pytam, jak to lepiej? No bo jak do przodu jak się rusza, to gaśnie. No, rusza samochód i gaśnie. No więc tam lekki stres, jak ten samochód przyjechał, miałem, ale oczywiście okazało się, że to jest usterka, która jest dość standardowa w Corvettach, często występuje, bardzo często. Jest związana z blokadą kierownicy i ją się naprawia, kupując moduł dosłownie za $50 i wpinając go w okolicach BCM-u. Eliminuje tą usterkę na zawsze.
Czyli groszowe sprawy, ale uprzykrzające życie.
Tak, no warto te wszystkie rzeczy warto zrobić od razu.
Wiedzieć wcześniej, tak jak ty.
Wiedzieć wcześniej, warto zrobić i wtedy...
Czytałeś na forach, patrzyłeś?
Tak, tak, forum,
Czyli tam jest kopalnia wiedzy.
fora, ale też amerykańskich jest mnóstwo filmów, mnóstwo pasjonatów ze Stanów, którzy naprawiają, pokazują te korwety, pokazują, co warto zamontować, co warto zrobić, to też warto sobie tam prześledzić, poczytać, pooglądać.
Dziękujemy Ci bardzo za zaproszenie do Warszawy w ten piękny listopadowy dzień, za to, że pokazałeś nam Corvette. Mamy nadzieję, że kamera będzie służyła tylko i wyłącznie do rejestracji jazdy i pokazywania może innych warszawskich kierowców, którzy wiemy, jak wiemy, wszędzie się spieszą.
Później te filmiki na Stop Ham wylądują, nie?
Tak, właśnie, że te filmiki wylądują na Stop Ham, a że jak najbardziej bezkolizyjnie będziesz jeździł, żadnych saren ani innych dzików, może bardziej popularnych na polskich drogach nie spotkasz. Przypominamy, że dla Was mamy kody rabatowe na zakup takich samych kamerek. Wszystko jest w opisie pod filmem. Zapraszamy do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie. Zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama i TikToka.
I pamiętajcie, piszcie w komentarzach, jaki ma przebieg oraz co jest bardziej wyblakłe, samochód czy kurtka Lipskiego. Cześć.
Tak.